Hello. Dobra, dzisiaj wpada kolejny film z CS-a i dzisiaj gramy na zupełnie nowym cheacie, na którym ja też będę pierwszy raz właśnie grać w tym filmie. Dzisiaj gramy na Obstruction. To jest jakiś nowy, legitny cheat, to jest external ogólnie, więc no bana dostać nie można, więc super. Ale dobra, co my tu mamy? Mamy w tym aimbota, triggerka, visualsy takie podstawowe w miarę, trochę misc opcji, ale niestety żadnego bunny hopa. No i dobra, to już konfigi i takie rzeczy, to już nieważne. No, więc to jest taki legitny cheat, bunny hopa niestety nie ma, ragebota nie ma. I dzisiaj gramy sobie na triggerbocie tylko, walić aimbota, nie potrzebujemy go. Będą bomby z Digla, bomby z Uspa, bomby ze Scouta i z AWP i zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli chcecie sobie powinąć takiego obstruction, którego pokazuję w filmie, możecie to zrobić na stronie realdudeseed.com. Link będzie w opisie. Jak widzicie, tutaj jest Obstruction CS2 Software za 15 dolarów za jeden tydzień, ale to jest external, więc cheat jest naprawdę bezpieczny, nie da się dostać bana. Więc jeżeli troszeczkę się boicie o bany z innymi cheatami, z tym nie musicie, jest warto wydać te 15 dolarów. No, wracamy do odcinka. No dobra, mecz znaleziony, lecimy na Mirku i zobaczmy, jak to wyjdzie. Dwie baretki, smoke, oczywiście. Ale chyba z tego, co widzę, to ziomeczki sobie poszły na A. No, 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 przebiegamy. Aj, no ja tego raczej nie ugram tej rundy. Tego nie dało się ugrać z taką bronią na tylu przeciwników. A gram bez aimbota, więc no. Siedzi tu z diglem? O kurde, mogę umrzeć. Uj. Dobra. Dobra, zdech. 9 stówek zebrane, to jest najważniejsze, co nie? No dobra, przez to, że zabiliśmy, to mamy na AWP. Powijamy AWP i teraz nie możemy jej stracić. Mam nadzieję, że Triggerbot będzie działać tym razem. Czekam, aż smoke zejdzie i spróbuję coś tu ugrać. Nie chcę stracić tej AWP, naprawdę. Okej, bańka. Uuu! O, tam go widzieliśmy. Uj. Oj. Uuu! Pięknie, pięknie. Ale ogólnie nasz team lakuje, więc no nie wiem, czy to będzie taka wygrana gierka. Spróbujemy, spróbujemy, spróbujemy coś tu ugrać. Nawet jak przegramy, to i tak ja będę zadowolony z tego, że i ja nie przegrałem, ok? Jak w League of Legends. Ja moją linię wygrałem, co nie? O, o, o.
O, czekaj, co? <laughs> Na! Z kim ja gram? Z kim ja gram? Co to są za ludzie? No nie, nie ma szans. Ziomek tak bombi bez cheatów, to ja nie wiem, jak my to zamierzamy wygrać jakby. What the fuck, bro. Ale w tego to nie trafia, co nie? W tego to nie trafia. Trigger. To był trigger! To był trigger! To był trigger bot! Na. To był trigger bot! Ziomek cheatuje? 13 level. O dobra, tyle go. Ale to może być kupione konto jakby, co nie? Nie, mi się wydaje, że nikt nie pikuje zemki i nie strzela pojedynczym strzałem, co nie? To było dziwne, bro. Co? Jak oni bombią ci ludzie? To jest tragedia! Jak my mamy to wygrać, przepraszam bardzo? Ja nie rozumiem. What is this? Dlaczego ja z nimi gram? To tak wyglądają ludzie w jakby kałachu? Ja mam kałacha na tym koncie. O co chodzi? No dobra, nie wiem, nie wiem. What the fuck. Następnym razem chyba już gram z aimbotem, teraz już nie chcę mi się go ustawiać. Konfiga nie zrobiłem, ale chyba będę musiał z aimbocikiem trochę zacząć grać, bo ja tutaj tak felofuję na nich. Ja nie wiem, się czuję, jakbym grał na jakiś Faceit level 8 czy coś takiego. No 10 to jeszcze nie, ale wiecie, no what, ten aim jest chory. Dlaczego znowu triggerbot nie zadziałał? Ostatnia runda połowy. Mi się wydaje, że tego meczu raczej nie wygramy. Idą B? What? No, mocno idą TB. Dobra. BOOM! Poleciało! Trzech, trzy strzały, trzy kile, yes sir. Dobra, mam 10 killi i jestem prawie ostatni, a ziomek, który jest na górze tabeli, też ma 10 killi. Dobra, lecimy za wupką. Ten mecz jest przegrany raczej. Ale nie będę się odpalać, że zasłużyli na zwycięstwo, niech se mają, co nie? Próbujemy jeszcze może pozabijać trochę, ale ja już jestem nastawiony na to, że ten mecz jest przegrany. Okej, mamy jednego. No dobra, ostatnia runda. Na WP mnie nie stać, więc. Ha. No dobra, czyli teraz będę musiał chyba pokazać skilla z kałacha mojego. Nie, ostatnia runda to GG jest. Szkoda, że bomby nie mamy, bo B puste jest całkowicie. Dobra, chodźmy im na plecki. Okej, ta runda jest jeszcze tego. Jeszcze winnable jest. No jeden został u nich tylko.
Dobra, mamy go. Dobra, nie wiem, chodźmy B na cichacza, bo mam bombę teraz, więc tu kolejna runda darmowa byłaby wygrana. Jeszcze się nie poddajemy. Dobra, jestem sam, ale na B nikogo nie ma, bo nikt nie chodzi na B w ogóle. Chcesz wygrać rundę za darmo, idź po prostu na B. Tak szczerze. No zobaczcie, nikt tu nie przyszedł, nikt tu nie chodzi. Każdy jest przyzwyczajony do tego, nie no, oni pójdą A, oni pójdą A. A gówno, ja sobie zaplantuję na B, elo. No dobra, zobaczmy, zobaczmy, idzie tu. Nasi teammateci w ogóle są na drugim końcu mapy, więc on to teoretycznie może wygrać. No i dobra, i poszedł. Przeżyjemy, proszę? Nie, moja emeczka! Aj, nie lubię grać z kałacha. Dobra, może to jeszcze jest winable, no. Weźmy sobie cekę i znowu idziemy na B jakby. Walić to. Czy ktoś... No i zobaczcie, znowu pusto B. Znowu kolejna runda za darmo. Oni się nie uczą na swoich błędach. W tamtej rundzie ziomek zaplantował na B. Dobra, wszyscy idziemy A. Jezu, czemu te voice liny są takie zesty? No dobra, 3 na 3, ale paka podłożono. Uuu! Co oni robią i jak ja mam to wygrać? Jakbym ja tak grał, to bym aż się źle czuł, że za bardzo cheatuję. What the fuck? Hell no, no dobra, musimy wygrywać po prostu głową. Widzicie, zaplantowałem na B. I znowu to samo, niech ktoś bombę puści, niech ktoś bombę da. No i znowu idziemy B, kolejny raz. O, już wow, nauczył się, no dobra. Co? Nie, dobra, GG, GG, nie. Nie, nie, GG, nie, GG, G. Yeah. Dosłownie ziomek gra, jakbym grał na aimbocie i nikt się do niego nie przywala. Co jest? Co to ma być? Good luck na pro scenę, tak szczerze. Tak szczerze, no. Ja nie rozumiem, jak dobrym można być w tą grę. No i dobra, mecz przegrany, tak jak się spodziewałem. Ale dobra, ja nie byłem na dole tabeli. Jest git, jest git. No dobra, to dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, link do strony Real Dude Inc jest w opisie. Tam możecie sobie powinąć tego cheata, jeżeli się boicie o bana, bo jest on bardzo bezpieczny i nawet spoko działa. I no, widzimy się w kolejnym. Elo!